Dzień dobry Państwu, tak.
I wydoić ile się da.
<clears throat> Witam wszystkich.
Dobry.
Dobrze. Program ten, ten co zwykle, tak Pani Karolino. E, tu zaprosiliśmy na, na dzisiejszą komisję e, pracownika odpowiedzialnego za realizację funduszy sołeckich, tak? E, są i trwają ustalenia, który to pracownik ma przedstawić nam, nam tą informację, także informacja trafiła zwrotna i pan sekretarz ma wytypować osobę, tak?
Być.
No nie ukrywam, że fundusze sołeckie, no, dogodna pora, tak? Kiedy już można było to realizować, żeby nie później, nie szybko mogą być jakieś niedoszacowania, tak? Dajmy na to. I realizacja mogłaby się nie powieść. <clears throat> Dobrze, tu mieliśmy do dziś podjąć decyzję odnośnie tego wyjazdu, tak? Wyjazdu pielgrzymki do Lichenia, tak?
Lichenia.
Jak się...
To znaczy, panie przewodniczący, jeżeli mogę dwa słowa powiedzieć, to była taka sytuacja, że tak powiem, no nie tak we wtorek, tak, było, było walne zgromadzenie tych przedstawicieli spółki wodnej.
Spółki wodnej.
Później przewodniczący, że tak powiem, tejże spółki wodnej poprosił sołtysów, żeby zostali właśnie w kwestii między innymi tego wyjazdu, tak?
Mhm.
No i tam była taka rozmowa, że tak powiem, no, dotycząca i, i sesji, prawda, a głównie tych diet sołeckich, tego wyjazdu. Ja osobiście wcześniej rozmawiałem z panem burmistrzem na temat tego wyjazdu. No, ustaliliśmy jedną rzecz, że jeżeli sołtysi wezmą ze sobą te dwie, trzy osoby i będą chcieli jechać, ale podkreślam jeszcze raz, sołtysi bądź radni, to taki wyjazd ma sens i, i może być, że tak powiem, realizowany.
Mhm.
Natomiast jeżeli mają to jechać osoby, że tak powiem, postronne, które niewiele albo w ogóle nie mają nic wspólnego, że tak powiem, ani z radami sołeckimi, nawet niektóre może i z tą gminą, że tak powiem, to należy ten wyjazd odłożyć. I na tym spotkaniu myślę, że w taki sposób żeśmy się porozumieli, że proszę pana, będziemy tutaj rozmawiać z panią Mieczysławą Kaska poprzez Ośrodek Doradztwa Rolniczego, poprzez nawiązywanie kontaktów z innymi ośrodkami doradztwa rolniczego na terenie Polski, że tak powiem, można będzie zorganizować taki wyjazd nawet, nie wiem, no dwudniowy, czy jakby ktoś sobie nawet życzył i byłby taki <coughs> skład, i trzydniowy, prawda, szkoleniowo, że tak powiem, taki krajoznawczy. Swego czasu takie, takie wyjazdy były organizowane, więc no tak żeśmy, że tak powiem, ustalili tą kwestię.
Mhm. Aha, żeby, żeby coś zostało.
Ponieważ niektórzy mówią, że już, że, że, że no wiadomo, Licheń, no święte miejsce, prawda, i tak dalej, no to jest taka niby pielgrzymka samorządowa.
Mhm.
No ale to tak co roku tam się niewiele zmienia i co prawda coś tam przybywa na terenie tego sanktuarium, prawda, ale no jest tak jak jest. I ustaliliśmy, że, że raczej na pewno dojdzie do, do skutku wyjazd do Częstochowy i później na dożynki te ogólnopolskie.
Ogólnopolskie.
Tak, tak, krajowe.
Krajowe.
No i wyszedł jeszcze taki temat na tym spotkaniu, żeby może, no tak zostało powiedziane w sposób taki oględny, nie?
Mhm.
Ale ja to zrozumiałem tak, że może komisja by zajęła się, że tak powiem, wytypowaniem bądź, podpowiedzi, bądź podpowiedzią dla, dla sołtysów, wytypowanie sołtysa, że tak powiem, roku, tak?
No to tak jak co, co roku, tak.
I, I proszę pana, żebyśmy w końcu zaczęli może powoli zwracać uwagę na miejsce dożynek, gdzie się mają w tym roku odbyć.
Mhm.
Bo w ubiegłym roku było jak było, było chyba nie najgorzej, natomiast były z ubiegłego roku zapowiedzi, że te dożynki miały się odbyć w Chrzęsnym, prawda, na terenie pałacu. Miały to być dożynki gminno-powiatowe.
Mhm. Powiatowe.
Jakieś dochodzą tutaj mnie słuchy, że ktoś mówi o jakichś tam dożynkach diecezjalnych, również na terenie, że tak powiem,
Gminy naszej.
na terenie, na terenie, że tak powiem, tego ośrodka tam w Chrzęsnym.
Tak, wojewódzkich, ale to na razie są jeszcze takie dotykanie tematu.
<clears throat> Ale jeżeli tak, je, ale jeżeli, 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 tak jak mówię, tutaj jest kolega akurat radnym z Chrzęsnego i jeżeli miałoby dojść do takiej sytuacji, prawda, no to należałoby kogoś chyba z powiatu zaprosić.
Mhm. Mhm.
Tylko teraz należałoby ustalić, prawda, kto tutaj ma być tym motorem napędowym. Czy to ma być starosta?
No jeżeli powiatowe, wojewódzkie, bo to jest tak.
No jeżeli...
Czy to ma być, że tak powiem, tutaj lokalny gospodarz, jakim jest burmistrz, prawda? No, ktoś musi ten wóz zacząć, że tak powiem, ciągnąć, tak? I zapraszać do niego następnych.
No ja uważam, że to...
Ja mogę zdradzić pewno, ja mogę zdradzić pewną tajemnicę, że był um, starosta Rytel.
I rozmawiać, bo żebyśmy się nie umówili na koniec.
Byliśmy u pana Mościckiego razem z panem burmistrzem, bo chodziło mu o teren do, na parking. Czy Mościcki się zgodzi, wiesz, tam jak Zamkowo się jedzie i to łąkę taką długo trzyma, żeby tam...
Mhm.
No i zgodził się, powiedział, że okej, może tam posprzątać
Dzień dobry. Dzień dobry.
Tak, zapraszamy, zapraszamy.
trzeba, takie rzeczy, tak? No i na tym się skończyło. Więcej to chodziło tylko o zgodę na parking.
Ale w związku z dożynkami?
A teraz... Tak, ale wojewódzkimi.
Tak? Wojewódzkimi.
Tak.
Mhm.
A teraz jak będzie, to jest bardzo trudno powiedzieć, dlatego że y, teraz chyba zaczynają mówić na temat pieniędzy. A to już jest taki
Drażliwy temat.
Drażniący temat, tak?
<laughs> inny temat.
Mhm.
Inny. Ja tylko miałem o to zapytać, a to zrobiłem, przyjechali, przyjechał, rozmawiał, Mościcki wyraził zgodę, czyli jeżeli chodzi o parking jest, to były
Gdzie to jest jak jedzie? Chyba za Majem jest, tak?
A pieniądze rozmowy.
tam wystawy, a pieniądze chyba marszałek, czy tam
Mamie, dziękuję bardzo.
A tamta?
jacyś jeszcze.
No, do majowej.
To ja za, za to mam, majowej nie wiem.
Nie?
I tak to wygląda, natomiast na pewno ten temat powinniśmy układać i to, co powiedział pan Adam, żeby zaprosić kogoś z powiatu, żeby po prostu
Dzięki.
Tak, się objaśnili, tak.
ukształtować tak, w którą stronę idziemy.
Jeszcze, żeby, żeby wątek, że tak powiem, nie umknął, to, to należałoby przyjąć jeszcze inny wariant, tak?
Mhm.
Jeżeli nie Chrzęsne i nie te dożynki powiatowo, tam wojewódzkie czy diecezjalne, to, to, to gdzie?
Tak. No to gdzie? No właśnie.
Tak. Bo, bo nie wiadomo, czy do skutku dojdzie.
No nie wiadomo.
Może się starostwo wycofać, może ktoś inny, czy tam jaki.
No, jak wojewódzkie to mówią, że tam jest spora kasa, w związku z tym ktoś musi to sfinansować. Marszałek chyba jeszcze się nie wypowiedział, bo tam
Możemy. Dziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
chyba marszałek z tyłu.
Nie wiem, czy tu, czy tu pani chce usiąść?
Zapraszamy.
Obojętnie. Proszę. No, torebka. Tu.
I to jeszcze majowa jest.
Mhm.
Dzięki.
Znaczy, ja myślę, że przełożeniem tu w tym przypadku to powinno, powinno być zaproszenie przez pana burmistrza, no nie? Pana Rzeczkowskiego.
Nie, no dobrze, ale to my jako komisja pewne rzeczy sobie ustalmy, tak?
Możemy sobie ustalić, tak?
I może na następną komisję możemy poprosić wtedy pana burmistrza, czy, czy, czy również kogoś tam, może z radnych powiatowych, bo może nie od razu.
No właśnie, dopytać trochę na ten temat.
I spróbować temat ruszyć, prawda? W jedną czy w drugą stronę, nie?
Mhm.
I jeszcze tak jak powiadam, to alternatywa druga. Jeżeli nie, nie, nie Chrzęsne, prawda, no to, to, to gdzie, tak?
No to gdzie?
O.
Mhm. Dobrze, pani Gremiu, więc tu będzie wniosek, my później w trakcie przerwy go zmontujemy, tak? Odnośnie zaproszenia na kolejne posiedzenie naszej komisji, tak? Dobrze. <clears throat>
I tak może jeszcze, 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 żeby już do tematu nie wracać, to taka jest moja propozycja. Może tutaj, żeby szanowni państwo z komisji na temat tego sołtysa się rozejrzeli, że tak powiem.
Mhm. No będziemy się posiłkować na pewno tu osobą pani, pani Kaski, tak?
Yy... Tak, i może na następnej, na następnej komisji już zaproponujemy taką osobę, jedną, czy dwie, czy trzy, no a może sołtysi niech sobie sami zadecydują do końca, prawda, czy jak, no zobaczymy, no.
Witamy serdecznie. Znaczy wiesz, są, sołtysi może, może tak nie do końca, no myślę, że naj, najlepszym takim, można powiedzieć, że wsparciem ze strony chociażby oceny, no to będzie ocena też i, i wytypowania przez panią Kaskę, tak? Tych, tych sołtysów, bo pani z nimi, bo pani z nimi współ, współpracuje, więc ma pani, a, a my, a my, a my po prostu jakąś komisję wyjazdową sobie zrobimy, tak?
No okej. No z jednymi współpracuję, z innymi nie, bo to różnie bywa, tak? Jedni chcą współpracować, inni nie.
Odnośnie też i czy, czy, czy zrobienia, tak, zrobienia jakiejś notatki, ale też i takiej wizji lokalnej, tak?
Ja myślę, że
Dobrze, bardzo, bardzo, bardzo proszę pani, pani.
myślę, że może tak jak w ubiegłym roku zrobiliśmy, że, że no, ocena była na podstawie tych wykorzystania funduszy sołeckich, tak, na co, co, co sołectwa zrobiły, które się wyróżniło, niektóre tam czymś nowym zabłysnęło i wtedy to uhonorować.
W ubiegłym roku. Nie, no ja myślę, że ta, ta, takie też kategorie możemy sobie ustalić, no bo to jednak jest, jest fajnie. Tylko znów może być jak gdyby odniesienie, że niektóre właśnie sołectwa mniejsze, tak, mniejsze, yy, które mają tych środków no nie za dużo, tam sześć czy coś, no ja wiem, nie?
No ale no mniejsze. Na przykład Rysie było małe sołectwo, nie?
Mhm, no.
Ale no, potraf- no może tam jest to stowarzyszenie, które, które tam po, no tak.
Pozyskało środki dodatkowo, tak, pozyskało.
y, pomaga i oni tam coś tam działają z tym klubem, czy tam coś.
No jedne, jedne, jedne pozyskają środki, bo mają jakieś tam stowarzyszenie, inne w ramach własnych środków coś tam, ale też robią, prawda?
Ale to funkcjonuje w tej chwili. To funkcjonuje.
Funkcjonuje.
To nie jest tak, że kończy się projekt i koniec, tak? I koniec. Świetlica czy coś jest zamykana. To, bo to działa, bo
Nie, nie.
Nie, nie, chyba tam działa, no.
to, bo to działa. Bo to działa. Są nawet jakieś integracyjne spotkania, tak? Sobotnie czy, czy, czy niedzielę, nawet młodzież widzę, że przychodzi, także co, co, coś się dzieje. Dobrze, pani...
No w tamtym roku był to sołectwo Rysie zostało zgłoszone, oni bardzo chcieli, chcieli do tego y, konkursu y, marszałka województwa się zgłosić, no ale y, w ostatniej chwili, ja ich jeszcze tam na siłę namówiłam, żeby się zgłosili, się zgłosili, nie?
Mhm.
No i zajęli przecież tą pozycję, chyba była drugie miejsce, tak?
Chyba tak. Mhm.
No, no to bardzo wysokie, nie? No i ono było uhonorowane na szczeblu wojewódzkim, no a na terenie naszej gminy akurat wtedy jeszcze nie.
Nie no, w skali wojewódzkiej. Mhm.
Bo tak samo było jak i Mokra Wieś. Tam zajęła jakieś miejsce, a dopiero y, w tamtym roku była u nas uhonorowana, nie?
Mhm.
Może identycznie zrobić z tym Rysiem, czy nie?
Ja myślę, że, że tu pewnie, pewnie jeszcze spotkamy się z panią, to już tak mówię, po, poza kamerą sobie ustalimy, sobie ustalimy, żeby nawet chociażby skontaktować się z tymi sołtysami, tymi, które, którzy będą wytypowani, tak, odnośnie nawet i pojechania i zobaczenia, co, co tak naprawdę zostało zrealizowane na ich terenie, zrobienia właśnie jakichś zdjęć nawet, żeby to jakiś dokument został.
No może to, to mówię, też to rozeznanie się w tych funduszach sołeckich, nie, na co się przeznacza te, te środki, jak to wygląda, no w ten sposób, tak jak było w tamtym roku.
Mhm. Mhm. No myślę, że myślę.
I to, co tam zrobili, no wiadomo, że jeden ma duży fundusz, drugie sołectwo ma mniejszy, bo to są wielkości sołectwa.
Mhm.
No ale czy duży, czy mniejszy, nie, no jakiś tam, e, tak, tak, jakiś no, cel miało i coś zrealizowało.
Dopracowanie, dopracowanie tego, tak? Mhm.
A poza tym właśnie jeszcze coś ponadto od
Od siebie.
Mhm.
siebie.
Coś od siebie. Dobrze, pa, Pani Mieciu, bo jest Pani dziś zajęta, tak jak, tak jak rozmawialiśmy, tak? Bo, bo są te wnioski o płatności obszarowe wpływają. To może tak szybko, co w tej chwili poza tymi płatnościami się realizuje w ośrodku?
Poza płatnościami to się na razie nic nie realizuje, bo na nic nie ma czasu. E, to znaczy się, no, no jest cały czas pracy tyle, że tak, że y, po prostu się człowiek nie wyrabia, no bo i księgowość rolnicza w gospodarstwach, zakończenie dwa tysiące dwunastego roku.
Bieżący.
No, wnioski o płatności obszarowe, wnioski były na rozwój mikroprzedsiębiorstw, co ubolewam z naszej gminy, nie było chętnych, były dwa, robiłam wnioski, ale z gmin obcych.
Mhm.
Przykre.
Tak, z naszej gminy nie było takich osób chętnych. No, niedługo będzie nabór przez L G D na różnicowanie działalności w kierunku nierolniczym. No to taki program związany z celami lokalnej grupy działania, nie? Czyli na agroturystykę jak najbardziej można i tu już mam jedno gospodarstwo, które chcę rozwijać, poszerzać i o taki wniosek chcę też yy, występować. Yy, na razie Naboru ze strony agencji no, nie ma na inne działania. Yy, nie wiem, czy będzie jeszcze coś w tym roku. Zobaczymy.
A ten nabór na rozwój wsi nie będzie?
Yy, Odnowa wsi. Odnowa wsi, tak, na pewno będzie.
Od nowa, o tak.
Na odnowę wsi składa się wnioski do Urzędu Marszałkowskiego. Poprzez Urząd Marszałkowski.
O, czyli, czyli to do nich.
Tak, to trzeba na stronie Urzędu Marszałkowskiego sprawdzać, kiedy odbywa się nabór. Muszą być no, przygotowane jakieś propozycje, co to ma być zrobione. Właśnie te fundusze sołeckie też można by było wykorzystywać w ten sposób, że realizujemy jakieś powiązane działanie, tak.
Większe
Mhm.
No ale to już, to już jest tak jak gdyby gmina, prawda, powinna myśleć o tym, jaki, jaki, jaki program, co zrealizować z tych funduszy.
i, i tak zwaną hybrydę, czyli połączyć jedno z drugim. Panie Mieciu, to ja mam takie jedno pytanie, które jest głośne w Polsce teraz, bo to ministrowie nad tym się drapią.
Mhm.
Niech pani powie, jak to wygląda, przybliży nam pani trochę te osiemdziesiąt milionów euro.
No właśnie ja
Zwrot.
Ale tylko proszę.
tak.
No to mówią, że to żadna kwota.
No to może w skali budżetu państwa to żadna
Dla kogo?
No tak, któryś tam wczoraj.
kwota, nie? Nie, no to żadna kwota, ale to jest to kwota znacząca. Osobiście nawet nie wiem, o co tam chodzi. <laughs> Nie słyszałam, bo nie mam czasu na słuchanie.
A, no to, to nie będzie jeszcze. Poczekamy
Poczekamy aż
Sytuacja.
To znaczy oni mówią, że
rozpyta. Nie, no zapoznam się z czymś, ja nie mam czasu nawet posłuchać programu żadnego.
oni mówią, że, że polskie władze czy polskie służby za mało to kontrolowane było.
Coś tam było wydane nie, nieodpowiednio pieniądze na rozwój tych gospodarstw nisko chyba towarowych, tak?
Natomiast
O to chodziło.
no trudno jest mi powiedzieć, Panie Mieciu, czy nie, tak? Ponieważ Komisja Europejska ten, całe to przedsiębiorstwo akredytowała, tak? Dali pieniądze na to.
Tak, bo to były, to były pieniądze dane no po prostu bez żadnego udziału.
Rolnicy złożyli wnioski.
Bez żadnego udziału.
przy akceptacji yy, Unii,
Rolnicy złożyli wnioski i dostali pieniądze, a oni teraz coś mówią, że są tam jakieś nieprawidłowości, które były...
że za mało było kontrolowane albo niedokładnie, nie wiem, no coś tam.
Brali pieniądze, a nic nie robili na projektach.
To znaczy, wie pan, trudno jest mi powiedzieć, że nie było kontrolowane.
Nie, nie było. Nie było tak, przy każdym, każdy wniosek został przez agencję skontrolowany.
Tutaj pani... Tak jest.
Jeśli nie przez no, regionalną, to przez biuro powiatowe. Wszystkie wydane środki, czy to było na, na te tam remonty budynków inwentarskich, zakupy, trzeba było wszystko udokumentować, że to zostało zrobione.
Czyli wszystkie cele zostały udokumentowane.
Tak, tam były cele do spełnienia i rolnik te cele musiał spełnić w ciągu tych trzech lat, tak, żeby mógł dostać płatność na, na następne dwa lata.
A jeżeli nie spełnił, na następne dwa lata,
Następne.
A jeśli nie spełnił któregoś z celów, to na trzecim
to na te dwa lata już nie dostał.
Wstrzymanie.
roku kończyła się płatność.
Aha, czyli obcięli.
Tak jest.
Tak, o, kończyła się płatność, bo to było tysiąc dwieście pięćdziesiąt euro rocznie do gospodarstwa.
To już pani nam bardzo dużo wyjaśniła, bo myśmy tego, nie, ja tylko słuchałem tak w tym, Nie wiedzieli, o co chodzi, zobaczymy co dalej.
No i z tego, z tego co wiem, nasze gospodarstwa no, wykorzystały to nie na przejedzenie, tylko na, na inwestycje w
Bo tam na inwestycje.
Na rozwój.
gospodarstwie. Jeden sobie kupił jakiś tam sprzęt, bo było można sobie kupić sprzęt używany, nie musiał być to nowy sprzęt.
Tak.
Więc no, bo to te około pięciu tysięcy złotych na gospodarstwo rocznie, no to też nie była aż taka wielka kwota, nie?
Nie.
Coś mógł tam zainwestować. Ale trochę sobie jakiś tam budynek y, inwentarski
Poprawił.
Poprawił.
poprawił, y, coś tam pomalował, jakieś tam czy stanowiska, no coś tam ci ludzie robili.
Zmodernizował.
Y, no tak był wniosek też napisany, że musiał podnieść swoją y, jakby wielkość ekonomiczną gospodarstwa do tej wielkości y, funkcjonującej, żeby mógł produkty sprzedawać na rynek. No jak to było z tą produkcją, no to do końca nie wiem, nie? Bo my robiliśmy wnioski tak, żeby ta produkcja rolnikowi wyszła. On miał się z tego tak rozliczyć, jak gdyby realizować cały plan
Zliczyć.
Bo ja podejrzewam, że oni tak do końca, Panie Mieciu, nie mówią, do, o, na czym cały polega tutaj, że tak powiem, cała kwestia, ale ja z mojej obserwacji to wynika tak, że był pewien program, ten program został zrealizowany i powiedzmy po tym programie rolnik, że tak powiem, w ogóle zlikwidował gospodarstwo.
rozwoju. No też tak może być, że część tych gospodarstw już teraz nie funkcjonuje.
I tu jest prawdopodobnie problem. On po to wziął te pieniądze, żeby dalej
Żeby,
Rozwijał.
rozwijał się,
żeby
Czyli żeby ten
a
istnieć na
plus,
nie po to, żeby je wziął i...
rynku.
żeby ten plus się powiększał.
Tak. Bo przy wniosku sam deklarowałeś, co ty chcesz zrobić, prawda?
No tak.
Czy chcesz kupić krowę, czy chcesz ukończyć jakieś szkolenie,
Mhm.
No tak, no jakiś biznesplan zakładałeś.
czy kupić jakąś maszynę, prawda, i tak dalej. Tak. I z tego trzeba było po trzech latach się wywiązać. Czy to zrobiłeś, czy nie zrobiłeś. Jak zrobiłeś, to na dwa lata jeszcze dostawałeś. I być może to zrobiłeś, po, jeszcze przez dwa lata wziąłeś, ale już po tych pięciu latach zaprzestałeś w ogóle działalności gospodarczej, tak?
Tak. No jest na pewno gromada takich
Czyli zwinął.
I to prawdopodobnie całą przyczyną tego, rozumiesz, tego, tego całego tutaj o nieporozumienia.
gospodarstw, które się zwinęły.
Dobrze, zobaczymy, jak, jak, jakie będą te.
Bo większość gospodarstw została i dobrze funkcjonuje i, no i tam ten produkcja na rynek jest, ta towarowa produkcja jest, a w części gospodarstw nie ma, no.
Ponieważ każdy mówi co innego. Z każdej partii przedstawiciel, który gdzieś się w mediach pojawia, każdy mówi inaczej, nie? Jeden mówi, że próbuje winę składać na kogoś, drugi tam znowu tam coś, ale każdy gdzieś w innym miejscu grzebie, o tak.
Bo oni po...
Bo nikt tak naprawdę nie wie, w czym
Znaczy,
O co chodzi, tak?
rzecz. Oczywiście, że tak.
znaczy, Adam, czy...
Przecież oni tego nie realizowali, nie? Tylko były założenia. Założenia no znali ludzie może z ministerstwa, e, a pozostali nie znali, nie?
Bo tam się fachowcy nie wypowiadają.
I...
Tylko no, złapią kogoś dziennikarze tak z tak zwanej łapanki, z jakiejś
No bo co, no jeżeli się...
No tak, tak.
partii, z jakiegoś ugrupowania.
A to był rok,
On w ogóle nie jest rolnikiem, nie ma pojęcia i się wypowiada, ale wypowiada się, zwala winę, bo to poprzednicy, żeby tylko coś mówić i zabłysnąć w telewizji. A tak naprawdę
to był rok dwa tysiące piąty, no, ten
No
to nie, nie wszyscy nawet byli w
wniosek.
słuchałem wypowiedzi Wojciechowskiego
tym czasie w rządzie.
Ja też.
i powiedział tak, żeby sytuację uratować, to nie należy już patrzeć na kwestie polityczne, poglądowe i tak dalej, tylko wszyscy,
No tak, no nie, no mówię wyraźnie, że
Dokładnie.
wszyscy mają się zebrać razem, prawda?
premier powinien wytrzymać, a nie mówić, że winien.
Tak, tak.
Porozmawiać i wypracować jakiś.
I razem
Czy nie, nie, nie.
No bo to były lata dwa tysiące piąty, no to ten rok dwa tysiące piąty sześć, nie? Na tym, w tym czasie.
Mhm. Czy to też nie, nie obwinianie, tylko szukanie jak gdyby ratunku, ratunku, żeby, żeby, żeby te pieniądze jednak zostały.
Wyjścia z tego i obronić, obronić środki.
Bo nawet jeżeli znajdziemy winnego, no to a pieniądze trzeba będzie oddać, no
No to co z tego?
Co to da?
to co z tego?
No to co za... No,
Mhm.
Tu nie ma takiej opcji, trzeba iść, prawda, i tam z nimi
znaleźliśmy.
No to co, teraz trzeba
teraz negocjować, no.
Negocjować, oczywiście.
byłoby znowu na nowo skontrolować wszystkie gospodarstwa i sprawdzić, które prowadzą, które nie prowadzą, nie?
Nie, no ja myślę, że ja myślę, że należy...
A sytuacja później ekonomiczna e, kraju może zmusiła te gospodarstwa do upadku, a nie do działania, no.
Różne są przyczyny.
Ale wie pani, uważa pani, że w ten sposób teraz odzyska się w jakiś sposób te pieniądze?
No nie
Nie, nie.
No to więc tutaj nie ma sensu.
odzyska się, no to nawet mowy nie ma.
Nie.
Tutaj należy teraz z tą Komisją Europejską tak poprowadzić umiejętnie rozmowę, żeby z tego coś było, tak?
Pieniądze zostały zainwestowane.
Mhm.
Przecież te pieniądze, nie mówię, nie zostały przejedzone, tylko zainwestowane.
No nie tylko Polacy, bo tam czternaście państw jest, że tak powiem, pociągane na to.
No ale my mamy taką kwotę dużą.
No mamy największą, prawda?
No zwiększył, tak.
No dobrze.
Okej.
Czas pokaże, co będzie.
Resztę czasu.
E, dobrze, czy jeszcze do, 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 pani, do pani,
Jeszcze coś do mnie? Jakieś takie?
Chyba na razie nie.
Coś tam było
Niech pani pilnuje tych
pani, pani jest tak.
z jakichś tam wyjazdów, tak?
osiemdziesięciu, jak, jakby gdzieś tam leżały.
Nie, ja uważam, że zrobiłam y, ileś tam, no
A no co do tego wyjazdu,
Mhm.
wtedy było tych wniosków na obszar naszej gminy y, trochę zrobionych. No i, i bardzo się cieszę, że przynajmniej trochę skorzystali, zainwestowali, a jak zjedli, przejedli, to też ich.
może sytuacja, może sytuacja kogoś do tego zmusiła, tak?
Ich dobro. Tak jest.
No
Ale to
Tak.
pewnie. No pewnie, nie.
różne są
W każdym bądź
E,
przypadki.
sprawdzeni na pewno byli, jak zostali na następne dwa lata.
W każdym bądź razie co do tego wyjazdu, to mówię tak, pani Mieciu, będziemy się kontaktować.
kolej.
No pani jest, jest tutaj mocno zajęta, tak?
Mhm.
Nie chcę tej głowy zawracać, ale coś zorganizujemy gdzieś tam na przełomie, nie wiem, czerwca, lipca, gdzieś tak.
Przełom czerwca, lipca mnie nie ma.
Urlop, tak?
Albo w ogóle? Na urlop lekko pani sobie pójdzie, no.
No nie, no tak, idę na urlop taki w czerwcu dłuższy.
Mhm. E,
Ale w lipcu już pani będzie.
No, w lipcu tak, od połowy.
Ale nikt nie powiedział, nikt nie powiedział, że na urlopie też nie można pracować.
<laughs> No właśnie, właśnie idę pracować i dlatego
Że nie można wyjechać, a nie pracować.
mhm.
muszę być.
Mhm. Dobrze, Pani Mieciu, mamy dwudziestego maja o ósmej trzydzieści kolejną komisję, tak jakby, jakby to już jest po tych wnioskach.
dwudziestego maja.
dwudziestego maja to jest poniedziałek.
Mhm. Nie, na gazecie nie zapisać. dwudziestego maja. Dobrze, będę pamiętać. Zaraz sobie zapiszę.
Ja pani dam karteczkę. Proszę bardzo.
Czyli dwudziestego maja ósma trzydzieści. Tak, tak wstępnie mogłaby Pani, nie wiem, jak, jakąś taką informację, tak, których tak to sołtysów byśmy typowali. Jak, jakąś taką informację, jakąś taką informację, no.
No dobrze, to tutaj no pracownik tutaj urzędowy niech przygotuje informację o funduszach sołeckich.
O funduszach, tak, to już jest Pani, tak, to już jest Pani tu.
Tak?
Dobrze, witamy, tak. Jeżeli, jeżeli jakieś pytania do, do Pani Mieci?
Nie, nie.
Nie ma. Dobrze, to dziękujemy bardzo.
To idę do pracy. Dziękuję.
Miłego dnia. Dobrze, a teraz, a teraz wita, witamy Panią, tylko tak, no nic, komisja nie, nie zna Pani osoby, tak, bo jest Pani młodym pracownikiem.
Wzajemnie, wzajemnie. Do widzenia. Do widzenia.
Bardzo proszę, kilka słów.
Nazywam się Augustyniak Sylwia, pracuję tutaj na zastępstwo od półtora miesiąca w Wydziale Urbanistyki i Gospodarki Komunalnej.
Docelowo jestem zajęta, e, zatrudniona na stanowisko zajmujące się odpadami. E, chwilowo troszeczkę zajmuję się też tym funduszem sołeckim, bo w tej chwili trwa nabór na osobę, która będzie się tym już zajmowała, więc no za dużo informacji pewnie Państwu nie udzielę, no bo tak na bieżąco staram się pomagać sołtysom, którzy przychodzą, ale <clears throat> no nic konkretnego y, za bardzo nie wiem.
Mhm. Dobrze, to gwoli jeszcze tak prezentacji, tak, to może, to może przedstawimy komisję. Dariusz Kur, przewodniczący komisji, tak, pan Henryk Wójcik, tak, wice.
Henryk Wójcik, wice.
Adam Wojtyla.
Danuta Obłotna.
No i tu pani Karolina, tak, <laughs> pracownik urzędu odpowiedzialny,
Pania
Prokotul, prokotul, pro,
tak.
Oj, oj,
<laughs> Protokolant.
protokulant.
pan nie kończy. <laughs>
Osoba zajmująca się obsługą, tak, <laughs> Rady Gminy.
Pracownik Biura Rady.
Protokulantka.
Tak. E, dobrze, to e, jakie informacje może Pani nam przedstawić?
Znaczy mam tylko...
Co, co w tej chwili e, z tymi funduszami się dzieje?
Fundusze są realizowane na bieżąco. Mam te wydatki funduszu przygotowane jeszcze przez koleżankę. Wiem, że te projekty odnośnie budowy oświetlenia czy budowy placu zabaw, no to, to one są kierowane do pokoju czterdzieści cztery albo czterdzieści pięć. No ja nie mam z nimi bezpośrednio e, styczności. Szczegółowego bardzo e, nic nie wiem. Wiem, że tymi e, funduszami również się zajmuje zastępca burmistrza, ale on w tym momencie jest e, na urlopie.
Mhm.
To nie wiem, czy są...
Także nic nie wiemy, gdzie się tam coś zadziało, gdzie
Nie.
To znaczy, proszę Państwa,
rozpoczęły się jakieś prace, czy...
E, ja nie wiem.
niektóre te place zabaw już tam się w jakiś sposób realizują. No, z tego co wiem, to tam yy, jestem, że tak powiem, no, w takim kontakcie z panią, że tak powiem, sołtys z Białek. Ona jest na etapie zakupu teraz tych wszystkich niezbędnych rzeczy do tego placu zabaw. No tam próbuję, szuka, nie? Gdzie taniej, prawda, i tak dalej. Nawet tam poprosiłem ją o pewne takie dofinansowanie do, do, do ogrodzenia tego, tego placu, więc to powoli się, powoli się dzieje. Ja na swoim terenie też, bo mówię, to nam jest prosta sytuacja, bo jest zrobienie, że tak powiem, takiego mini boiska do siatkówki takiej jakby plażowej, nie? Trzeba przywieźć parę samochodów y, odpowiedniego piasku, zakupić słupki, siatkę i tak dalej. No więc y, myślę, że tutaj albo z panią, albo z kimś z wydziału tam się porozumiem, y, w jaki sposób wybrać tego wykonawcę i, i jak to zafakturować, żeby, żeby to było wszystko w porządku. To także to tam, no może jak ktoś, y, któraś miejscowość wchodzi w jakiś tam program, czy poprzez jakieś stowarzyszenie, to może sytuacja być nieco bardziej skomplikowana, bo to wtedy trzeba robić.
Na pozyskanie środków, czyli rozszerzenie zakresu.
Tak, tak. Natomiast tutaj ja nie widzę, żeby były jakieś takie poważne problemy, chyba że sobie ktoś, ktoś no, no poważny problem.
Rozszerzenie dodatkowe.
Byliście Państwo na sesji, już przez dwie sesje, budowa drogi w Pawłowie, prawda, gdzie sołtys przeznaczył tam swój, że tak powiem, dorobek ten funduszowy i chce za niego pobudować drogę.
Fundusz.
No, myślę, że to takie, no można takie rzeczy robić, ale to jest tak, no jak można za siedem tysięcy pobudować, pobudować, że tak powiem, około kilometra drogi. No, to jest trudne, tak?
To jest trudne.
Więc Ale takie rzeczy się zdarzają, prawda?
Ale próbuję, no po prostu próbuję.
No w jednych, w jednych, w jednych, w jednych przypadkach jest tak, że, że ten sołtys nie może dostać tego dofinansowania, a w drugim jest lekko przefinansowanie.
A w drugim mu się uda.
No, no ale to, to tak to wygląda.
No tak.
No.
Ja, panie przewodniczący, myślę, że zaproponujemy pani, żeby, nie wiem, za jakiś czas, żeby, się, żeby wybrała się pani do nas i już.
No może akurat przyjdzie już, jak pani tutaj zasygnalizowała, że ktoś ma przyjść, tak?
Tak, to już myślę, że ta nowa osoba
To nowa
No
będzie do tego czasu
osoba.
właśnie.
wybrana i będzie coś więcej mogła powiedzieć.
Mhm.
A jak nie, no to wtedy wie.
A może coś na temat śmieci pani by nam jeszcze powiedziała tutaj coś może. Wyłoniony został już ten przetarg zamknięty, czy nie?
Przetarg został otwarty, z tym, że jeszcze trwa sprawdzanie dokumentów, to tak na sto procent jeszcze nie wiadomo, kto wygrał.
O matko.
Myślę, że tak, tak.
Czyli weryfikowane są dokumenty, tak?
Ile, ile wpłynęło?
Cztery <clears throat> oferty, ale ja dokładnie tego nie wiem, no bo ja się tymi ofertami nie zajmuję.
Ale czyli, yy, bo z tego co wiemy, to wygrał Jurand, ale i Ostrołęka, tak?
Jurand, jeżeli chodzi o...
To czyli co między tymi dwoma firmami?
Nie, znaczy no sprawdzane są dokumenty przede wszystkim Juranda, tak?
Yy, nie. Bo mówi pani, że...
Czy wszystkie dokumenty
Tego, który
Ja
zostały tego, który
złożył na...
rozumiem, tak, ale pani mówi, że jeszcze nie wiadomo, kto wygrał, więc no dwie
ma najwyższą ofertę cenową.
No nie no, jak jest niezamknięty przetarg, to to znakiem tego, że nie wiadomo jeszcze kto.
najniższe oferty.
No, jeszcze tam się takie...
Weryfikują dokumenty, a to jest...
A kiedy będzie zamknięty?
Nie wiem, bo to nie my te
Jest jakiś...
No do lipca, do lipca jest czas jeszcze.
dokumenty weryfikujemy, to nie nasz pokój, nie nasz wydział się tym zajmuje.
<laughs> Było późno.
No nie do końca, bo, bo w Warszawie tam w tych dzielnicach niektórych to też się mieli i, i tam jest już jakaś alternatywa, że jak się do nich...
Też się mielą.
Dopiero w połowie czerwca ma być ogłoszony przetarg, tam gdzieś w jakiejś dzielnicy było. Do piętnastego czerwca zamknięcie.
No tak, ale tam chodzi o sortowane i niesortowane, między innymi też, tak?
Tam dużo spółdzielnie mieszkaniowe rozrabiają.
No, no tak, ale, ale przetarg dopiero jest.
Sypy tam gdzieś
Zorganizowane.
Tak.
słuchałem.
Miasto chce, żeby ten miejski zarząd to przejął, ta spółka.
Mhm. Przejął. Mhm.
Także
Każdy ciągnie swoją stronę, tak?
Ale prawo, ale prawo zamówień publicznych jest jakie jest, no nie?
no niedobrze, że to się tak ciągnie, bo to jest taka w próżni, nawet nie
No ale jak nie rozstrzygną, to na razie
No bo później,
wiadomo co ludziom.
musi powierzyć z wolnej ręki, tak?
bo później jeżeli coś by wynikło, nie, to
Ręki mogą dokładnie.
Dokładnie.
zabierze znowu ze trzy miesiące czasu,
Mhm.
Dokładnie, źle.
bo jak, jak następny przetarg albo coś, to wtedy już wjeżdżamy.
Nie jest dobrze, że to tak się opóźnia wszystko i ta weryfikacja jednak trwa.
To znaczy, z jednej strony może nie jest dobrze, ale z drugiej strony na razie nic się złego nie dzieje. Odbiorcy na razie są i, i nawet gdyby się ten przetarg nie odbył, to też można z wolnej ręki powierzyć jeszcze jednemu czy drugiemu i będzie dalej odbierał.
Nie.
Mhm.
Jeszcze pojedzie.
Tak.
Dobrze, czy jeszcze tu do Pani Augusty jakieś pytania?
Nie, nie, bo...
Szkoda, że tak mało pytań.
No, szkoda, że tak mało odpowiedzi.
Szkoda, że tak mało wiedzy.
Mhm. Dobrze, to dziękujemy w takim razie.
Ja również dziękuję.
Pewno będziemy też w tej sprawie kontaktować już z nowym pracownikiem, tak, do tego przydzielonym.
A tak mniej więcej od kiedy ten nowy pracownik będzie, od kiedy?
To już trzeba burmistrza pytać.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dobrze, teraz może z, zrobimy przerwę i w trakcie tej przerwy wnioski, tak, wnioski sobie.
Wniosek.
Wznawiam obrady naszej komisji, tak.
E, mamy tu wnioski, tak, do pana burmistrza. E, pierwsze, zaproszenie pana burmistrza, pana Wyktarczyka Pawła na posiedzenie w dniu dwudziestego maja dwa tysiące trzynastego roku, godzina ósma trzydzieści w celu podjęcia rozmów odnośnie kwestii organizacyjnych dożynek w dwa tysiące trzynastym roku, miejsce dożynek, charakter gminne, powiatowe, diecezjalne oraz odnośnie wyboru sołtysa roku oraz sołectwa roku. Drugi, zaproszenie pana Piotra Gołosia odnośnie przedstawienia informacji w sprawie realizacji uzupełniania ubytków nawierzchni dróg gminnych. Trzecie, przyspieszenie prac związanych z równaniem nawierzchni dróg gminnych na terenie gminy Tłuszcz. Kolejne gruntowych, tak?
Gru, gru, dróg gruntowych.
Dobrze. Skierowanie pisma do Starostwa Powiatu Wołomińskiego w celu wykonania drenażu na działkach gruntowych w Chrzęsne. Informacja dotyczy wniosku złożonego przez Komisję w dniu dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące trzynastego roku, numer dziennika tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem. I kolejne przygotowanie informacji odnośnie ściągalności zaległości podatkowych od kwoty tysiąca i wzwyż. Dobrze, na tym kończymy. Dziękuję w takim razie komisji.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Termin mamy.